Niesłychane, co żałobnicy przynieśli na pogrzeb Barbary Skrzypek. Sceny przed kościołem. Pogrzeb Barbary Skrzypek. Szokujące, z czym na ceremonii pojawili się żałobnicy. Wszystko rozegrało się pod kościołem. Śledztwo w sprawie śmierci Barbary Skrzypek. We wtorek prokurator regionalny podjął decyzję o przekazaniu śledztwa dotyczącego okoliczności śmierci Barbary Skrzypek do Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga. Śmierć wieloletniej współpracowniczki prezesa Prawa i Sprawiedliwości, Jarosława Kaczyńskiego, wywołała liczne pytania i spekulacje. Barbara Skrzypek zmarła w sobotę, piętnastego marca, zaledwie trzy dni po przesłuchaniu w roli świadka w śledztwie dotyczącym spółki Srebrna. Przesłuchanie miało miejsce w Prokuraturze Okręgowej w Warszawie, a prowadziła je prokurator Ewa Wrzosek. W związku z wątpliwościami dotyczącymi nagłej śmierci Barbary Skrzypek portal Niezależna kropka p l zwrócił się do rzecznika Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga z pytaniem, czy rodzina wyraziła zgodę na przeprowadzenie sekcji zwłok. Decyzję o zarządzeniu sekcji podejmuje prokurator. Jest to w zakresie jego uprawnień. Zgoda rodziny nie jest tutaj wymagana, wyjaśnił serwisowi niezalena kropka p l Norbert Antoni Woliński, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga. Pogrzeb Barbary Skrzypek odbył się dwudziestego drugiego marca w Gorlicach. Żałobnicy zgromadzili się w Bazylice Narodzenia N M P, gdzie o dwanaście piętnaście odmówiono różaniec. Następnie rozpoczęła się msza święta pogrzebowa, po której Barbara Skrzypek zostanie pochowana na cmentarzu parafialnym w Gorlicach. Na miejsce zaczęli zbierać się żałobnicy. Około godzina czternaście należy spodziewać się większych utrudnień na drogach w centrum Gorlic. Kondukt pogrzebowy przejdzie ulicami Wróblewskiego, Świejkowskiego i dalej do ul.
Kołłątaja, następnie ulicę Krakowską na cmentarz parafialny, gdzie spocznie żegnana śpiewa Barbara Skrzypek, informuje portal Gorlice dwadzieścia cztery kropka p l, wśród nich znajduje się między innymi senator Stanisław Karczewski. Przed kościołem ustawiony jest już czarny karawan pogrzebowy. O godzinie dwunastej piętnaście do świątyni dotarli kolejni politycy. Wśród przybyłych są prezes PiS Jarosław Kaczyński, Anita Czerwińska oraz Paweł Szefernaker. O godzinie dwunastej czterdzieści pod kościół w Gorlicach podjechała kolumna prezydencka. Na uroczystość przybył prezydent Andrzej Duda. Co przynieśli żałobnicy na pogrzeb Skrzypek? Na pogrzebie Barbary Skrzypek, wśród licznych żałobników, pojawiły się osoby, które przyniosły ze sobą zaskakujące rekwizyty. Były to ogromne biało-czarne flagi z wizerunkiem orła w koronie. Tego rodzaju gesty zapewne mają głębokie znaczenie symboliczne. Wiele osób traktowało Barbarę Skrzypek jako symbol polskości i patriotyzmu, co zostało docenione przez najwyższe władze państwowe. Warto przypomnieć, że prezydent Andrzej Duda, z uwagi na jej zasługi, nadał jej pośmiertnie wysokie odznaczenie, potwierdzając jej niezwykłą rolę w kształtowaniu tożsamości narodowej, Krzyż Kawalerski Odrodzenia Polski.